Ile jest warte nasze mieszkanie? To jest jedno z podstawowych pytań, które się pojawia w momencie, kiedy chcemy sprzedać mieszkanie. I uwaga, jest bardzo proste narzędzie, które nazywa się Sonar, wycena nieruchomości, gdzie możecie w kilku prostych krokach sprawdzić sobie, ile jest warte wasze mieszkanie. Wystarczy, że wyjdziecie w wyszukiwarkę Google, wpiszecie Sonar, wycena nieruchomości i dostaniecie przekierowanie na stronę Sonaru i tam po prostu wpisujecie podstawowe informacje o waszym mieszkaniu i dostajecie tak zwaną wycenę. I tam zauważcie, że są cztery takie poziomy po prostu wyceny nieruchomości, czyli wasza nieruchomość jest w stanie premium, gotowego do wprowadzenia, lekkiego odświeżenia lub do remontu. No i też zobaczycie, że po prostu są takie widełki cenowe, takie chcemy sprzedać szybko czy trochę później, tak? Więc zapoznajcie się z tym, to jest bardzo, bardzo proste. Też pobierzcie sobie szczegółowy raport, tak? Bo w tym szczegółowym raporcie właśnie znajdziecie te wszystkie informacje. Poza tym pamiętajcie, że nie jest problemem, żeby sprzedać mieszkanie powyżej 10-15% od tego, co pokazuje Sonar. To jest bardzo, bardzo ważna uwaga i bardzo często sprzedawałem nieruchomości, które były spokojnie 10-15% droższe niż to, co pokazują w raportach Sonarza. Pamiętajcie też o tym, że nie tylko wycena nieruchomości się liczy, liczy się też otoczenie rynkowe, czyli może być taki okres, gdzie bardzo dużo mieszkań w Waszej okolicy, podobnych mieszkań jest na sprzedaż i trudniej będzie znaleźć osobę poszukującą, kupującą, tak? Więc też pamiętajcie o tym, żeby zbadać otoczenie, sprawdzić portale internetowe, przynajmniej te najpopularniejsze portale internetowe i sprawdzić, jakie jest otoczenie rynkowe i jaką macie konkurencję. Dzięki, cześć.